Moi drodzy, stało się. Pracujemy nad wydaniem specjalnym magazynu CD-Action poświęconym uniwersum Wiedźmina. Zamówienia można składać na sklep cdaction.pl. Tyle. Zapraszam do materiału. Bywajcie.
W każdej branży są ludzie powielający sprawdzone schematy oraz eksperymentaliści, pionierzy tworzący nowe formaty zabawy i wytyczający ścieżki. Mamy małe, niezależne studia oraz wielkie molochy zatrudniające setki specjalistów. Nie zawsze przecieranie ścieżek idzie w parze z wielkością studia, ale bywają wyjątki. Jednym z nich jest niewątpliwie Hideo Kojima,
Hello? Hello everyone.
który wraz ze swoim studiem Kojima Productions postanowił zredefiniować pojęcie interaktywnej rozrywki, zacierając granice między filmem, filozoficzną poezją, a wirtualną zabawą napakowaną interesującymi mechanizmami. Dziś o najnowszym dziele japońskiego wirtuoza, a mianowicie o Death Stranding 2 On the Beach. Zapraszam do materiału. Dla niewtajemniczonych Hideo Kojima to japoński twórca gier, który dla wielu zyskał status legendarnego, a zasłynął przede wszystkim ze stworzonej przez siebie serii Metal Gear. Po burzliwym odejściu z Konami postanowił założyć własne studio, w którym jego wizje nie byłyby ograniczane przez akcjonariuszy czy innych decydentów. Pierwszym flagowym projektem z nowej stajni był Death Stranding, gra, która podzieliła społeczność graczy swoją koncepcją i która niejako zapoczątkowała nowy podgatunek przygodowych gier akcji, żartobliwie nazywany symulatorem roznosiciela paczek. Gra pomimo niestandardowego podejścia do designu mechaniki rozgrywki, jak i narracji fabularnej osiągnęła spory sukces, dzięki czemu doczekała się omawianego dziś sequela. Nowy Death Stranding to nie tyle kontynuacja, co przede wszystkim odważna ewolucja części pierwszej. Jeżeli ktoś oczekiwał, że gra zmieni koncepcję zabawy, to się mylił. Znów wcielamy się w postać Sama Bridgesa, znów core rozgrywki polega na dostarczaniu przesyłek z jednego miejsca do drugiego i znów próbujemy połączyć kontynent siecią chiralną. Oczywiście wszystko z tytułowym wdarciem śmierci majaczącym w tle. To tak pokrótce, jednak po bliższym zapoznaniu się z grą muszę przyznać, że Hideo wraz z ekipą podrasowali rozgrywkę względem poprzedniczki niemalże w każdej sferze, nie hamując się przy tym w aspekcie kreatywnym. Fabuła przenosi nas na kilka miesięcy po wydarzeniach z jedynki, kiedy to Sama i Lou odwiedza tajemniczy gość, inicjując domino wydarzeń, które na długo pozostaną nam w pamięci. Wraz z nową ekipą towarzyszy podróży oraz kilkoma znajomymi twarzami przemierzamy prądy smolne na pokładzie statku DHV Magellan, notabene łudząco podobnego do wspomnianego już Metal Geara. Nawiązań do serii jest wszak w nowym DS-ie mnóstwo. Fabularną lukę po Madsie Mikkelsenie objął Luca Marinelli, wcielający się w postać tajemniczego żołnierza, którego wygląd bezpośrednio nawiązuje do Metal Gearowego Snake'a. Wprowadzone elementy skradankowej gry akcji wraz z rozwinięciem systemu walki jasno wskazują korzenie Kojimy.
Scenariusz pomimo zawiłości jest łatwy w zrozumieniu, co uważam za niesamowity plus. Narracja, jak to już nas przyzwyczaił pierwszy Death Stranding, jest iście filmowa, a poczucie to podbija także plejada znakomitych aktorów, którzy użyczyli swoich talentów i podobizn w grze. Norman Reedus jako nieco mniej zdystansowany niż w pierwszej części samotnik, szalony Troy Baker, bojownicza Léa Seydoux, rewelacyjny Luca Marinelli czy Fatih Akin, no i chwytająca za serce Shioli Kutsuna oraz słodka Elle Fanning. Zresztą cała obsada rozwaliła system, a i tak w grze znajdziecie jeszcze kilka niespodzianek. Tła fabularne postaci są świetnie rozpisane, a one same są bardzo autentyczne. Jesteśmy cały czas zaangażowani w to, co się dzieje. Momenty smutku przeplatane są tymi wesołymi, czy wręcz żartobliwymi, by w najmniej oczekiwanym momencie wrzucić nas w klimat niczym z najlepszego horroru.
Sorry.
Po blokach wypełnionych akcją przychodzi czas na wytchnienie, czy czasem wręcz medytacyjne doświadczenie. O ile było to dobrze czuć już w poprzedniczce, o tyle w sequelu Kojima przerasta samego siebie. To, jak naturalnie gra bawi się naszymi emocjami, to wirtuozeria najwyższych lotów. Jestem wielkim fanem wszelkich absurdalnych momentów w grze, wyśnionych przez szalony umysł Kojimy, tak zręcznie wszytych w gameplay i narrację. To niełatwa sztuka, wszak jeden mały błąd, a mogłoby zmrozić na wieki, a jednak jemu się to udało. Warto na tym etapie wspomnieć, że w grze jest kładziony bardzo duży nacisk na świadomość fabularnej ciągłości, czy generalnie co się właściwie wokół nas dzieje. Jeszcze zanim rozpoczniemy rozgrywkę, mamy możliwość zapoznania się, czy raczej przypomnienia, z wydarzeniami z części pierwszej. Całość podana jest w prosty do strawienia sposób, dzięki czemu pomimo zawiłości fabularnych, nawet laik powinien mieć jasność co do tego, z jakim bagażem rozpoczyna zabawę w części drugiej. Przypominanie fabuły jest nam również serwowane już w trakcie zabawy. Kiedykolwiek załadujemy grę na nowo, musimy przeczytać ostatnie wpisy w dzienniku. Dla niektórych może to być upierdliwe, ale ostatecznie spełnia swoje zadanie. Kiedy przechodziłem grę, nie było ani jednej sytuacji, w której bym nie wiedział, co się dzieje i dlaczego. Opcja ta jest tym bardziej ważna, ponieważ gra jest ogromna. Podczas naszej podróży poznajemy mnóstwo postaci niezależnych, a sama mapa Australii, nowego kontynentu do połączenia, jest 3 razy większa od tej znanej z jedynki. Nadmienię tylko, że nie jest to jedyna mapa, którą przyjdzie nam zwiedzić. Przepastne widoki, tym razem urozmaicone o bardziej zróżnicowane biomy, w końcu gra zyskała kolorytu, robią piorunujące wrażenie, za które w sporej mierze odpowiada także silnik graficzny Decima. To, co Kojima Productions było w stanie wycisnąć z niego, zwala z nóg. Nie sądziłem, że doczekam się w grze tego typu doświadczenia tak bliskiego fotorealizmowi. Zachody słońca dawno mnie tak nie zachwycały, A co dopiero zwykły deszcz. Oświetlenie, jakość tekstur, efekty broni czy mgła. Wszystko stoi na najwyższym poziomie. W dodatku w niemalże stałym klatkażu i to na zwykłym PlayStation 5. Można? Można! Do tego świetnie wykonany motion capture. Postaci wydają się tak bardzo realne właśnie dzięki realistycznie oddanym animacjom ruchu. Chapeau bas, Kojima-san. Oczywiście grafika to nie wszystko. Warstwa audio to jeden z głównych filarów tej gry. Efekty dźwiękowe są soczyste i brzmią autentycznie, nawet jeżeli dotyczą czegoś, co kompletnie nie ma punktu odniesienia w prawdziwym życiu. To wielka sztuka. Muzyka oraz wyreżyserowane momenty, podczas których są nam puszczane wybrane kawałki, działają niczym magiczne zaklęcie, zauraczające nas jeszcze bardziej w tej grze. Zachwyt, smutek, radość, uczucie nostalgii za czymś utraconym. Ciężko opisać słowami to, co czułem podczas gry. Muzyka dotyka czegoś głębiej, czego nie wiedziałem, że może dotknąć. Za ścieżkę dźwiękową odpowiedzialni są Woodkid oraz Ludwig Forssell, obydwaj z kredytem zaufania Kojimby po pierwszej części, w której pokazali, na co ich stać. Nuty i melodie prezentowane w dwójce są świetnie dobrane i budują atmosferę w sposób wciągający nas jeszcze bardziej w tę historię. Różnorodność brzmień, zawsze w punkt wpasowujących się w daną sytuację, sprawiała, że jak zaczarowany siedziałem i przeżywałem. Do gry zaproszono także wielu wybitnych artystów, takich jak The Chvrches, Low Roar, Silent Poets, Gen Hoshino, Daichi Miura i więcej. Jest także polski akcent – Hania Rani. Gra oferuje nawet wewnętrzny odtwarzacz muzyczny, z poziomu którego możemy sobie tworzyć playlisty czy podglądać, czego słuchają inni gracze. Przemierzanie pustyń czy tropikalnych lasów przy akompaniamencie ulubionych kawałków jest nie do przecenienia i mechanizmem jeszcze bardziej indywidualizującym nasze przeżycie. Opcji dostosowywania przeróżnych elementów gry pod nasze widzimisię jest zresztą w Death Stranding całkiem sporo. Możemy dostosować wygląd naszych pojazdów czy DHV Magellana. Możemy zmieniać odzienie Sama, akcesoria jak okulary czy czapki. Możemy w końcu modyfikować nasze pojazdy o dodatkowy sprzęt, taki jak bronie, akumulatory, moduły antygrawitacyjne. Jest to miły krok naprzód względem jedynki. Dużą zmianą względem Death Stranding 1, która w mojej opinii obniżyła próg wejścia do gry, jest zmiana tempa rozgrywki. O ile w grze dalej ważnym elementem jest doświadczanie przebywanej drogi, o tyle tempo zabawy się zmieniło. Jasne, jest to dalej symulator chodzenia z genialnie zaprojektowanym systemem poruszania się pieszo, dzięki któremu nasza postać może się przechylić ze względu na przeciążenia, ale tym razem o wiele szybciej otrzymujemy możliwość przemieszczania się pojazdami. Szczerze powiedziawszy, sam w głównej mierze korzystałem z tej opcji, do tego stopnia, że przy końcowych statystykach wyszło, że pokonałem na piechotę jakieś 4 razy mniejszy dystans niż różnego rodzaju pojazdami. Jasne, jeżeli tylko chcemy, dalej możemy docierać do celów, korzystając z drabin, lin, tyrolek czy na piechotę, ale teraz gra daje nam możliwość wjechania w większość miejsc bez większych problemów. No okej, czasami trzeba trochę pokombinować, lub zaryzykować zniszczeniem naszego ładunku. Oczywiście są w grze momenty, podczas których podróż na piechotę jest na nas nieco wymuszana, jednak nie ma ich aż tyle. Kolejną zmianą, która podbija dynamikę zabawy, jest zwiększenie nacisku rozgrywki na walki. Jest ich po prostu więcej i w zdecydowanej przewadze walczymy z przeciwnikami humanoidalnymi. Oczywiście to nie jedyne czyhające na nas zagrożenie. Sam ma do dyspozycji o wiele szerszy arsenał broni, a także więcej sposobów, na jakie może eliminować przeciwników. Do tego dzięki urozmaiceniu egzoszkieletów może się poruszać jeszcze sprawniej. Na przykład podwójny skok dzięki kombinezowi bojowemu. Bloki, uniki, kontry, kopy z wyskoku, walka wręcz w końcu jest jakaś i w końcu jest opcją wartą wyboru. Na wielki plus są walki z bossami. Spektakularnie wyglądające, angażujące gameplayowo, przeważnie przystępne w kwestii poziomu trudności, jednak z kilkoma wyjątkami, przez które niemal rozwaliłem pada. Sceny akcji, szczególnie w końcowych etapach gry, to jest po prostu absolutne kino. Death Stranding 2 stawia poprzeczkę w tej kwestii bardzo wysoko i nie sądzę, bym kiedykolwiek widział tak niesamowicie wyglądające momenty w jakiejkolwiek innej grze.
Hey, brother.
Najlepsze jest to, taka mała anegdota, że o 21:30 chyba pisałem Krzychowi, w końcu przychodzę, w końcu jest koniec gry. Potem o 23:30 mu napisałem, jednak teraz jest koniec gry, ostatecznie koniec gry był o trzeciej. <laughs> Jeżeli chodzi o inne nowości, to może zacznę od naszego nowego towarzysza, Dolmana, którego charakterystyczna animacja sprawia, że od razu zwracamy na niego uwagę. Nasz kolega poza wsparciem, dobrą radą oraz możliwością wyrzucenia w powietrze na przeszpiegi jest przede wszystkim wsparciem emocjonalnym, którego nie wiedziałem, że tak potrzebuję. Poza nim w grze możemy wytwarzać teraz surowce za pomocą kopalń, które możemy znaleźć, odrestaurować i połączyć z centrami dystrybucyjnymi, czyli swoistymi hubami komunikacyjnymi. Zwiększony został także arsenał budowli, które możemy stawiać i które wspomagają nasze przemieszczanie się lub oferują schronienie. Kolejny krok w stronę zwiększenia przystępności gry dla mniej cierpliwych czy zaawansowanych graczy. Rzadko tak słodzę jakiejś grze, ale żeby nie było za pięknie, to mam kilka łyżeczek dziegciu. Jednym z minusów gry jest zdecydowanie system zarządzania ładunkiem. W momencie, gdy mamy go mnóstwo i musimy żonglować między oknami wyposażenia, potrafi być to męczące. Innym problemem jest zmniejszenie poczucia zagrożenia ze strony wynurzonych. Jasne, mamy dalej z nimi do czynienia, jednak miałem wrażenie, że zostali zepchnięci do swoistej ciekawostki egzotycznych istot, które urozmaicają krajobraz. Na początkowych etapach gry potrafią nieźle wystraszyć, przy okazji robić spore wrażenie swoją złowieszczą aurą, ale później, szczególnie gdy wyposażeni jesteśmy w szybkie pojazdy, dość łatwo jest nam od nich uciec, w ogóle nie angażując się w walkę. Inną, nieco wnerwiającą na dłuższą metę kwestią są zbyt gęsto porozrzucane zagubione pakunki, przez co niejednokrotnie wybijałem się z doświadczenia wyreżyserowanej sceny z piękną muzyczką. Okej, mogłem ich nie podnosić, ale ja mam akurat OCD i muszę wszystko podnosić, więc no, jest jak jest.
Więcej błędów nie widzę i to nie tak, że mam różowe okulary fana Kojimby. Autentycznie nie wiem, do czego miałbym się przyczepić. Ta gra jest dopieszczona pod prawie każdym kątem. Jasne, dla niektórych sam gameplay loop może być minusem, ale jest to świadomy design tej gry, więc jak komuś nie odpowiada tego typu zabawa, niech szuka innych uciech. Jak wspominałem, clue rozgrywki to podłączanie kolejnych połaci terenu do sieci chiralnej, a więc poniekąd próba zszycia rozdarcia społecznego. W grze mamy coś na podobiznę portalu społecznościowego, na którym postacie, którym pomogliśmy, dzielą się różnego rodzaju wiadomościami, podziękowaniami czy przemyśleniami. Z biegiem czasu portal ten zaczyna działać jak swoisty pamiętnik, którego przeglądanie daje nam poczucie sprawczości i przebytej drogi. Wraz z przebiegiem gry jesteśmy w stanie korzystać z coraz większej liczby usprawnień czy dróg wybudowanych przez innych graczy, którzy jak my w pojedynkę próbują stawić czoła przeciwnościom losu. Wyjaśnię tylko, że o ile w grze nie istnieje multiplayer jako taki, o tyle będąc podłączonym do sieci możemy zawierać współpracę z innymi graczami, a także korzystać z tego, co wybudowali, sami oferując to samo. O ile na początku gry liczba tych połączeń jest mała, a poczucie przynależności do społeczności słabe, o tyle wraz z postępami uczucie to rośnie. Moment, w którym wracałem z dalekiej wyprawy w późniejszych etapach gry, korzystając z wybudowanych przez innych dróg, sprawił, że czułem wzruszenie, że nie jestem sam, że tworzenie połączeń nie tylko między NPC-ami w grze, a innymi graczami miało sens. To jest to satysfakcjonujące uczucie, kiedy widzimy owoce naszej niestrudzonej pracy. To, co mnie najbardziej pozytywnie zaskoczyło w tej grze, to to, jak kapitalnie zostało oddane poczucie satysfakcji z prostych chwil. Wspólna sesja fotograficzna na pokładzie statku? Pewnie. Kąpiel w gorących źródłach? Nie ma problemu. Niesamowita przygoda z gościem od pizzy? Why not? Wypijmy sobie trochę chiralnej herbatki, zakończmy kryptobiotem, weźmy prysznic, pójdźmy spać, odpocznijmy na szczycie wzgórza, rozmasujmy ramiona. Absolute immersja. Po prostu. Dodajmy do tego mnóstwo świetnie przemyślanych, gościnnych występów osób z prawdziwego świata oraz momenty łamiące czwartą ścianę. Wielokrotnie łapałem się na rozdziawionej z fanu buzi.
It's your birthday! Happy birthday!
No sorry, ale w tej grze nie dość, że możemy gasić pożary lasów, to jeszcze ratować zagrożone gatunki zwierząt, wspomagając tym samym lokalne schronisko, próbując odtworzyć lokalną faunę. To kolejny przykład świadczący o tym, że Kojima nie chciał zamykać się w ramach tego, czym Death Stranding 2 powinien być. Ta gra łamie konwenanse i jest czymś o wiele więcej niż wydaje się na pozór. Death Stranding 2 jest grą drogi, doświadczeniem wyjątkowym i choć może się wydawać, że nie dla każdego, tak zdecydowanie wartym przeżycia. Wydaje mi się, że pomimo ustalonego scenariusza i szkieletu rozgrywki, każdy przeżyje tę grę na swój własny sposób. Kojima nie boi się poruszać ciężkich tematów, które zmuszają do myślenia. W dobie internetu i globalizacji, gdzie przepływ informacji jest niemalże natychmiastowy, a większość globalnej populacji jest połączona niewidzialnymi nićmi, coraz rzadziej potrafimy rozmawiać Coraz częściej zapominać, co jest ważne, a co niebezpieczne. Nowy Death Stranding stara się nam to uświadomić, dodatkowo poruszając inne tematy, jak na przykład rodzicielstwo, zagrożenia ekologiczne, dbanie o gatunki czy potrzeba utrzymania fizycznych relacji międzyludzkich. Wszystko to, by po chwili wytrącić nas ze strefy komfortu czy zadumy, konfrontując nas z najbardziej szalonymi i niedorzecznymi w danej sytuacji momentami, jakich doświadczyłem w gamingu. Gra serwuje niesamowicie wciągający świat pełen kontrastów, przypominając nam, jak ważne są relacje międzyludzkie i dlaczego skrajności nigdy nie prowadzą do niczego dobrego oraz że ostatecznie najważniejsza jest właśnie rodzina i bliscy. Świetna audiowizualnie, z każdą klatką obrazu wydającą się być ręcznie malowanym obrazkiem, gdzie innowacja miesza się z zamiarem. Każda nuta wywołuje gęsią skórkę, a wielowarstwowa narracja powoduje opad szczęki. Ta gra to monumentalne osiągnięcie w interaktywnym storytellingu. Tytuł odważny, emocjonalny i świadomy. Tu nic nie jest przypadkowe. Dajcie jej szansę, zagryźcie zęby, jeżeli to nie wasz klimat. Zaprawdę powiadam wam, nie zawiedziecie się. Elo.